Wszystkich widzów studia internetowego sportgniezno.pl wita ponownie Radosław Kosakowski. Witam również w naszym studiu Marcina Lewartowskiego, reprezentanta Polski w hokeju na trawie. Zanim przejdziemy do rozmowy z Marcinem, pozwolisz, że wrócę jeszcze do wątku Mieszka Gniezno. Dzisiaj w pierwszej części naszego programu moimi gośćmi mieli być Paweł Sochacki, prezes firmy Carbon, sponsora strategicznego klubu sportowego Mieszko, oraz prezes klubu Roman Gąsiorowski. Niestety w związku z nieporozumieniami między zarządem klubu a sponsorem strategicznym obaj panowie nie pojawili się dzisiaj w naszym studio, ale Paweł Sochacki kilkadziesiąt minut temu nadesłał do mnie swoje oświadczenie, które chciałbym teraz Państwu przeczytać. Oświadczenie. W związku z brakiem porozumienia co do istotnych działań klubu pomiędzy zarządem klubu sportowego Mieszko Carbon Gniezno a moją osobą, występującą jako tak zwany sponsor strategiczny, 29 stycznia 2014 roku zawieszam moją współpracę polegającą na finansowaniu klubu. Sytuacja ta będzie trwała do momentu wprowadzenia zmian wśród członków zarządu, dla których własny interes jest ważniejszy niż dobro klubu sportowego Mieszko Gniezno. Z wyrazami szacunku dyrektor generalny magister Paweł Sochacki. Jak już wspominałem, sytuacja jest przykra, ale mam nadzieję, że zostanie wyjaśniona w ciągu, jeśli nie najbliższych dni, to może tygodni dla dobra piłki nożnej w Gnieźnie. Ale teraz przechodzimy już do rozmowy z moim gościem, jak się okazuje jedynym, bo mieliście być dzisiaj we dwóch. Zapowiadaliśmy również przybycie Michała Kasprzyka. Marcinie, nie udało się, bo Michał pracuje, z tego co mi powiedziałeś.
Tak, Michał jest w pracy, właśnie popołudniową zmianę i temu właśnie dzisiaj nie ma z nami.
Tym bardziej dziękuję Ci, że Ty znalazłeś czas. Podziękowania również dla trenera Rafała Grotowskiego, który zwolnił Cię z części treningu, bo tak naprawdę przed przyjściem do naszego studia mieliście trening w ramach przygotowań już do turnieju finałowego Halowych Mistrzostw Polski.
Tak, to jest prawda, właśnie mieliśmy trening pół godziny temu i musiałem się uciec z niego, <laughs> niestety, ale cóż, jestem tutaj.
No i cieszę się bardzo, mam nadzieję, że poziom przygotowań drużyny Steli do finałów Mistrzostw Polski w hokeju halowym nie ucierpi na tyle, żebyś tutaj nie mógł z nami być. Dzięki jeszcze raz. Zacznijmy od kwestii reprezentacyjnych, bo te skłoniły mnie głównie do tego, aby zaprosić Ciebie i Michała do naszego studia. Półtora tygodnia temu zakończone zostały Mistrzostwa Europy rozgrywane przez kilka dni w Wiedniu, ale tak naprawdę to była wasza druga wizyta w Wiedniu w krótkim okresie. Na początku roku braliście udział w turnieju Rormax Cup. Tamten występ chyba nie należał do udanych.
Tamten występ nie należał do udanych, ponieważ my tam pojechaliśmy się uczyć gry w pięciu, bo to właśnie przyszły zmiany w hokeju halowym od tego roku. No i dostaliśmy tam dużo lekcji, które wyciągnęliśmy wnioski. Nie, moim zdaniem czwarte miejsce potem po dobrych 2 tygodniach, które zajęliśmy na Mistrzostwa Europy, to dla nas tak i tak to był duży sukces.
W tamtym turnieju nie wziął udziału Michał Kasprzyk. Jak to się stało, że znalazł się w kadrze ostatecznie na Mistrzostwa Europy?
Michał walczył sobie skład w meczach sparingowych w Poznaniu, które odbywały się. I mecze były z Australią. Tam były chyba 4 mecze graliśmy. No i Michał po prostu wygrał walkę z Arkiem Rutkowskim z Torunia.
Z Pomorzanina Toruń.
Tak, z Pomorzanina Toruń.
Rzeczywiście te mecze, tak jak w zasadzie rezultaty osiągane w tym turnieju Rormax Cup troszeczkę mnie zatrważały, przyznam szczerze, to później mecze z Australią przy wyraźnej waszej przewadze, w zasadzie porażka tylko w tym ostatnim spotkaniu, ale to już tam chyba były takie naprawdę eksperymentalne zestawienia wprowadzane przez trenera Karola Śnieżka. No to te mecze z Australijczykami napawały optymizmem przed turniejem w Wiedniu, przed turniejem finałowym Mistrzostw Europy.
Na pewno mecze z Australią to były udane dla nas mecze, ale też trzeba przyznać, że Australia nie należy do najlepszych zespołów gry halowej. Na pewno w grze trawiastej byłoby nam o wiele trudniej ich pokonać, no ale na hali my górujemy nad nimi.
Cały czas przypominam, że do naszego gościa można nadsyłać pytania za pomocą SMS-ów pod numer 665 094 020. Z chęcią, myślę, Marcin odpowie na wszelkie wątpliwości czy pytania od naszych widzów, w szczególności sympatyków hokeja.
Na trawie. Wróćmy do turnieju w Austrii, do turnieju Halowych Mistrzostw Europy. Początek zmagań, rywalizacja z Czechami i remis 4-4. A przypomnijmy, że przecież Czesi to byli obrońcy wicemistrzowskiego tytułu sprzed 2 lat.
Mecz na pewno nie rozpoczęliśmy najlepiej i tym faktem przecież przegrywaliśmy 4-1 i udało nam się w ostatnich minutach doprowadzić do remisu. No cóż powiedzieć, no, ciężki mecz, ważne, że chociaż ten jeden punkt wywalczyliśmy.
To był ciężki mecz, ale też zupełnie niezłe otwarcie, zwłaszcza że Czesi wcześniej w tym turnieju Rormax Cup zaprezentowali się o wiele lepiej od reprezentacji Polski i przyznam szczerze, że liczyłem, iż oni włączą się do walki o medale, chociaż tak naprawdę bardziej, można powiedzieć, faworyzowaną drużyną w waszej grupie od Czechów byli na pewno Austriacy.
Austriacy jako gospodarze i jako brązowi medaliści Mistrzostw Świata tu w Poznaniu, co odbywało się, na pewno byli faworytem naszej grupy. No i udowodnili temu, wygrywając naszą grupę.
Chociaż jeszcze do meczu z Austrią wrócimy, ale pozwolisz, że najpierw jeszcze zapytam Cię o spotkanie ze Szwecją. Kiedy obserwowałem ten mecz, kiedy przegrywaliście 0-5, no to czarna wizja, którą, no nie ukrywam, tak mi przelatywała w głowie podczas śledzenia rezultatów z turnieju Rormax Cup, wydawało mi się, że się ziści, to znaczy, że po prostu no nie wyjdziecie z grupy, a przed turniejem trener Karol Śnieżek zapowiadał, że planem minimum jest zajęcie 6. miejsca. Na pewno będzie walka o czwórkę, walka później o medale, ale ten plan minimum to 6. miejsce. Tymczasem po niespełna kwadransie przegrywacie 0-5 z teoretycznie najsłabszą drużyną. Co się wtedy działo na ławce?
O, ten mecz był naprawdę ciężki i to, co się tam działo, to była masakra, można powiedzieć, bo przegrywaliśmy 5-0. Mecz się w ogóle nam nie układał od początku, ale szaleństwo zaczęło się w drugiej połowie zwłaszcza, bo tak zaczęliśmy gonić i bramki wpadały bramka za bramką. No, wygraliśmy ten mecz i taką ciekawostkę można powiedzieć, że trener Szwedów po prostu nie dowierzał i leżał na ziemi i bił głową o bandę, to co po meczu, to więc mecz był na pewno był jednym z ładniejszych meczy tego turnieju i może to trochę przyciągło do widowiskości tego hokeja.
No i rzeczywiście z każdym kolejnym spotkaniem coraz więcej widzów było w Wiener Stadthalle. Natomiast no, kuriozalny przebieg spotkania z Austriakami. Ostatni mecz w grupie. Na 8 minut przed zakończeniem tego spotkania mamy remis 4-4 i tak naprawdę Przez te 8 minut obie drużyny nie wykonały żadnej akcji. Mało tego, przez pierwsze 4 minuty czy 5 wy atakowaliście rywali, czy odwrotnie, Austriacy atakowali was, czy wy atakowaliście Austriaków?
Pierwszy my właśnie atakowaliśmy nimi.
Tak naprawdę ten atak polegał tylko na przesuwaniu piłki przez dwóch zawodników w obrębie linii środkowej boiska.
Tak.
A później nastąpiła zamiana stron i też Austriacy nie chcieli was specjalnie skrzywdzić.
Austriacy się bali, że jak my strzelimy bramkę, to by wpadli na Niemców. A my się baliśmy, że jak oni nam strzelą bramkę, to nie wyjdziemy z grupy. I wiadomo, że tak było.
Czyli obie drużyny były usatysfakcjonowane tym rezultatem. Najgorzej mieli w tym momencie zawodnicy czescy, którzy no, z takimi już marsowymi minami obserwowali to, co się dzieje, ale trzeba przyznać, że no, to jest sytuacja, która nie powinna zdarzać się na tego typu imprezie, kiedy walczy się o medale Mistrzostw Europy.
No nie powinno się takie coś zdarzyć. Na pewno mecz, który tam graliśmy, no, stracił na widowiskości na pewno. Przez te granie i klepanie tej piłki tylko w obronie.
Powiem Ci, że rozmawiałem, być może odsłuchiwałeś moją rozmowę z trenerem Pomorzanina Toruń, z trenerem Andrzejem Makowskim po ostatnim turnieju eliminacyjnym tutaj w Gnieźnie, kiedy zapytałem go właśnie o tę sytuację, to powiedział mi, że z informacji, które przekazywali mu jego zawodnicy, zawodnicy Pomorzanina Toruń, wynikało, że zebrała się jakaś tam komisja podczas tego turnieju, gdzie analizowano przebieg tego spotkania, no i gdzie wysunięte są wnioski, aby coś tutaj zmienić, wprowadzić być może wzorem piłki ręcznej grę na czas, czyli sygnalizacja gry pasywnej i w tym momencie, jeżeli nie zostanie oddany strzał, to rzutem wolnym grę wznawiać będą rywale. Myślę, że na pewno no, takie sytuacje są niedopuszczalne, żeby przez połowę jednej części meczu praktycznie nie grać w hokeja.
No moim zdaniem też jest to niedopuszczalne. No tam się też zbierała komisja i przed samym turniejem też zmienili jedną zasadę, bo na tym właśnie turnieju Rochmaxia, co byliśmy 2 tygodnie wcześniej, było coś takiego, trudno teraz może to wytłumaczyć, ale można było zamykać do bandy, gdzie wcześniej to było niedopuszczalne i tak samo przed Mistrzostwami Europy po prostu to zlikwidowali i nie można było na samym turnieju zamykać i no zmienia się po prostu ten hokej halowy diametralnie.
No, przepisy w ogóle hokejowe zmieniają się praktycznie co roku. Biorąc pod uwagę to, jak ja grałem, kiedy inaczej wyglądał przepis o zastawianym, kiedy no, kilka lat temu wprowadzona jest piłka, że zawodnik może sam sobie podać piłkę z rzutu wolnego, to zmienia się naprawdę niesamowicie. Przecież jeszcze kiedy ja zaczynałem grać w hokeju, był spalony, także tu naprawdę wiele rzeczy w porównaniu z piłką nożną, to rzeczywiście przepisy hokeja halowego zmieniają się bardzo często. No ale nie zawsze te zmiany wpływają pozytywnie, zgodzisz się ze mną. Jak ty oceniasz chociażby tę kwestię zmiany dotyczącą zmniejszenia liczby zawodników na parkiecie podczas meczu w hali?
No, mi osobiście się nie podoba to, bo ponieważ byłem zwolennikiem, lubię po prostu grać na hali i byłem zwolennikiem gry w sześciu i po prostu też jak byłem w pokoju na Mistrzostwach Europy z Michałem, to rozmawialiśmy na ten temat i my jesteśmy tego zdania, że po prostu hokej halowy w sześciu był ciekawszy, szybszy, widowiskowy, bo na pewno widowiskowy był.
Bardziej widowiskowy? I chyba nie doszłoby przy sześciu zawodnikach, no oczywiście też no, mogliście się, nie umawiając, porozumiewając, dojść do sytuacji, że nie robimy sobie krzywdy z Austrią, ale myślę, że przy sześcioosobowym hokeju nie doszłoby do takiej sytuacji, żeby stać i klepać sobie piłkę przez 4 czy 5 minut wzdłuż linii środkowej.
Na pewno nie doszłoby do takiej sytuacji, to byłoby niedopuszczalne aż.
Powoli będziemy kończyć temat Mistrzostw Europy. Mecz z Niemcami, którego chyba jak najszybciej chcielibyście wyrzucić ze swojej pamięci. Porażka 2-10 to na pewno nie jest chlubą dla drużyny, która walczyła o medale tak naprawdę.
No nieciekawy mecz, no nie po naszej myśli, no niestety taka wysoka porażka. No. Młodzi Niemcy, którzy nam dali lekcję.
Czy nie było to tak troszkę, że ten mecz z Niemcami miał być odpuszczony, żeby zachować siły na spotkanie finałowe z Rosją i tam powalczyć o medal?
Nie, na pewno go nie odpuściliśmy. Może ostatnie 5 minut trener dał trochę pograć rezerwowym, ale na pewno przed meczem byliśmy nastawieni bojowo do niego.
No i finał z Rosją, prowadzenie i to dwukrotne prowadzenie, później w końcówce przy rezultacie 4-2 jeszcze bramka Darka Rachwalskiego, która dawała nadzieję, bramka kontaktowa na 3-4, dawała nadzieję, ruszyliście mocno do przodu, no ale nie udało się doprowadzić do remisu i do karnych zagrywek.
No nie udało się, no szkoda tego bardzo meczu, bo prowadziliśmy w tym meczu i no szkoda, brakowało mało, no niestety przegraliśmy, no Rosja była lepsza akurat w tym dniu.
Czwarte miejsce to i tak spore osiągnięcie, chociaż na pewno no inaczej wracałoby się z medalem. Na pewno moglibyśmy tutaj zaprezentować naszym widzom te medale, ale być może za 2 lata będzie lepiej. Ważne jest to, że udało się utrzymać w elicie, bo przypomnijmy tutaj wcześniej w tej rozrywkowej części audycji, Tomek dopytywał się, czy w poprzednich mistrzostwach mieliście medal. Otóż nie było szans wtedy na wywalczenie medalu, bo tak naprawdę reprezentacja Polski grała wtedy w drugiej dywizji i tak naprawdę wygrywając turniej drugiej dywizji miała możliwość występowania w wiedeńskim turnieju, ale dodajmy, że cały czas reprezentacja Polski jest aktualnym wicemistrzem świata podczas mistrzostw, które rozegrane zostały w 2011 roku w Poznaniu.
Tak, i Mistrzostwa Świata za rok są też, odbywają się właśnie w Niemczech, w Lipsku i będziemy bronić właśnie tego medalu.
Mam nadzieję, że skuteczniej niż to się działo w Wiedniu. Za chwilę przejdziemy jeszcze do Mistrzostw Polski, ale widzę, że są pytania od naszych widzów. Pierwsze pytanie, od którego roku trenujesz grę w hokeja na trawie i czy ktoś z twojej rodziny grał wcześniej, czy wcześniej uprawiał tę dyscyplinę?
Który rok to dokładnie nie pamiętam, ale to była piąta klasa podstawówki, to wtedy zacząłem grać w hokeja. A czy ktoś grał u mnie w rodzinie wcześniej? Wiem, że coś brat, ale on tam króciutko, jakiś tam może miał przelot w grę.
Czyli to nie są jakieś kontynuowanie tradycji rodzinnych, a no, musimy tu zaznaczyć, że Marcin jest, no jeżeli nie najlepszym, to jednym z najlepszych zawodników gnieźnieńskiej Steli.
Tak. Nie, nie, nie.
Pytanie drugie, co lepiej jest ci grać? Czy w hokeja na trawie, czy w halową odmianę tej dyscypliny?
Lubię hokej ten i ten, ale na pewno hokej halowy jak był w sześciu, to po prostu był widowiskowy bardzo i lubiłem grać w niego, no nadal lubię, ale dla mnie różnicy dużej nie ma po prostu.
Musimy zadać również kolejne pytanie, żeby zadośćuczynić woli naszych widzów, chociaż troszeczkę audycja nam się rozpływać będzie, no ale jeżeli nie będziesz chciał, to nie odpowiesz na to pytanie. Marta pyta, ile masz lat i czy jesteś wolny?
<laughs> Niestety jestem zajęty, odpowiedź dla Marty, a mam 20 lat, w tym roku 21 kończę.
Czyli jak dla sportowca jeszcze wiek zupełnie otwarty, jeszcze wiele imprez, myślę, mistrzowskich i sukcesów reprezentacyjnych przed tobą. Wróćmy zatem z tego nurtu towarzyskiego na nurt sportowy. Wróćmy do ostatniego turnieju eliminacyjnego Mistrzostw Polski w hokeju halowym. Ważny mecz wygrany, w którym Zagrałeś mimo obowiązków na studiach, zagrałeś i wygraliście spotkanie z zespołem Szkół Mistrzostwa Sportowego z Poznania, gwarantując sobie udział w turnieju finałowym. A z tego, co mówił mi trener Rafał Grotowski, o ile on sięga pamięcią i o ile ja sięgam pamięcią, to rzeczywiście to jest pierwszy awans do finałów Mistrzostw Polski, jeśli chodzi o drużynę Steli, odkąd sięgamy pamięcią. Nie wykluczam, że wcześniej miało to miejsce już, chociaż tak naprawdę te rozgrywki halowe sięgają gdzieś tam lat 70., tak więc nie wykluczam, że może w tamtych latach, kiedy jeszcze byłem bardzo małym chłopcem, Steliście grali w hali, ale raczej wątpię. Natomiast moje pytanie jest takie, czy to było rzeczywiście tak, jak powiedział mi trener Pomorzanina, że tak naprawdę przed gnieźnieńskim turniejem wszystko było już wiadomo?
Praktycznie tak, nasz mecz z SMS-em Poznań to tylko ustalał z czwórkę, ale na dobrą sprawę nie wiem, czy jakbyśmy tam przegrali nawet, to czy tam byśmy nie dostali się wtedy do czwórki. Nawet tego nie myślałem, bo trzeba było wygrać ten mecz, to inaczej nie można było.
Mhm. A biorąc pod uwagę teraz już finały, za niespełna 2 tygodnie, za półtora tygodnia w hali Centrum Rekreacji Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego turniej finałowy, mecz półfinałowy z Grunwaldem, no praktycznie nie ma czego szukać chyba, jeśli chodzi o to spotkanie.
Na pewno trzeba powalczyć i przed meczem nie poddać się, bo jak się poddamy, no to może być wysoko. Ale już nieraz graliśmy mecze z Grunwaldem, gdzie można było popatrzeć na ten mecz i naprawdę graliśmy godnie. Na przykład ostatni mecz na trawie, gdzie graliśmy z nimi, albo ostatnie mecze na hali w zeszłym roku, które graliśmy. Pierwszy mecz bardzo wysoko przegraliśmy w Poznaniu, a drugim meczu powalczyliśmy z nimi, tam chyba się skończyło 13-6 i do pierwszej połowy było chyba tam jedną bramką przegrywaliśmy.
Nie chcę odejmować wam tej wiary, natomiast raczej przewiduję scenariusz, że bardziej trzeba będzie się chyba skupić na walce o brąz. I teraz pytanie, który z rywali leżałby wam bardziej? Czy Pomorzanin, czy AZS AWF?
Ja nie będę wybierał, po prostu z kim przyjdzie grać, to będziemy grać. Ciężko mi powiedzieć, który by mógł leżeć nam. Jeden i drugi rywal jest moim zdaniem w zasięgu naszym, ale na pewno jesteśmy młodą ekipą.
I po prostu będziemy musieli walczyć i tyle. I zbierać doświadczenie, bo to jest najważniejsze.
O tym mówił w rozmowie jeszcze przed sezonem ze mną, zresztą publikowaną na łamach naszego portalu, trener Rafał Grotowski, że tak naprawdę te mistrzostwa dla Was to mają być okazją do zbierania doświadczenia, mają być okazją do tego, żeby być cały czas w cyklu szkoleniowym, aby na wiosnę to procentowało już w rozgrywkach na otwartych boiskach.
Tak, trzeba się właśnie dobrze przygotować na otwarte boiska i hala jest chyba najlepszym przygotowaniem do właśnie hokeja trawiastego.
Na zakończenie jeszcze jedno pytanie od naszych widzów. Jak to się stało, że rozpocząłeś swoją przygodę sportową właśnie z hokejem na trawie? W końcu większość chłopców wybiera piłkę nożną, woli grać w piłkę, a hokej jest taką dyscypliną niszową.
No to jest racja, ale ja grałem kiedyś właśnie w piłkę nożną w Mieszku. Grałem z rok może, <laughs> grałem na bramce, ale akurat wtedy zlikwidowali mój rocznik, czy coś w tym stylu jakoś tak było. No i po prostu gdzieś <laughs> chciałem uprawiać sport jakiś, no a że przyszedł hokej, no to tak zostało.
Proszę, Mieszko, zamyka nam się klamra niejako, bo dzisiaj gośćmi na początku mieli być przedstawiciele klubu sportowego Mieszko, prezes Roman Gąsiorowski i właściciel firmy Carbon, sponsora strategicznego klubu. Oby to się nie stało tak w tym przypadku nieporozumień między zarządem a sponsorem strategicznym, jak w Twoim przypadku, że wybrałeś zupełnie inną opcję. Nie było możliwości grania w piłkę, zająłeś się hokejem na trawie. Oby nie zadziało się tak również w tej kwestii, w kwestii przyszłości Mieszka. Ja może przytoczę jeszcze raz oświadczenie Pawła Sochackiego, który przeprosił mnie dzisiaj bardzo, ale powiedział, że w związku z zaistniałą sytuacją no nie widzi podstaw do tego, aby rozmawiać dzisiaj ze mną o klubie sportowym Mieszko. Przysłał do nas oświadczenie. Jego treść jest następująca. W związku z brakiem porozumienia co do istotnych działań klubu pomiędzy zarządem Klubu Sportowego Mieszko Carbon Gniezno a moją osobą, występującą jako tak zwany sponsor strategiczny, 29 stycznia 2014 roku zawieszam moją współpracę polegającą na finansowaniu klubu. Sytuacja ta będzie trwała do momentu wprowadzenia zmian wśród członków zarządu, dla których własny interes jest ważniejszy niż dobro klubu sportowego Mieszko Gniezno. Z wyrazami szacunku dyrektor generalny magister Paweł Sochacki. To tyle w dzisiejszej audycji z mojej strony. Przypomnę, moim gościem był Marcin Lewartowski. Marcinie, życzę wielu sukcesów sportowych, wielu sukcesów na studiach. Dziękuję za przybycie. Trzymamy kciuki, żeby Być może jakiś medal na osłodę. Nie udało się na Mistrzostwach Europy, no to może uda się na Mistrzostwach Polski. Takie życzenia dla Ciebie i dla Twoich kolegów, trenera z drużyny. To tyle w tej części audycji. Za chwilę nastąpi 5-minutowa przerwa, a po przerwie głosowanie w plebiscycie na trenera i zawodnika roku. Zapraszają Gracjan i Tomasz. Ja dziękuję już za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia.